10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Dobrze, dzień dobry, witamy serdecznie. Sebastian Gaziński i
Izabela Kulczyk, witam serdecznie.
Tak, witamy na dzisiejszym spotkaniu z przedstawicielami szkół ponadpodstawowych i szkół wyższych. Spotkanie będzie trwało od godziny 16 do godziny 20:20. I różni wystawcy się zaprezentują, zarówno wystawcy, którzy reprezentują szkoły ponadpodstawowe i szkoły wyższe. I teraz tak, taki krótki harmonogram, tak? Czyli mamy przywitanie, czyli teraz pierwsza ta sprawa organizacyjna, później będzie otwarcie przez szanownego pana burmistrza Krzysztofa Kułakowskiego, który jest patronem medialnym naszej imprezy. Później mamy drugie liceum ogólnokształcące od 16:10, 16:30, pierwsze liceum ogólnokształcące od 16:30, 16:50. Później mamy zespół szkół menedżerskich w Świeciu od 16:50 do 17:10, zespół szkół ponadpodstawowych w Świeciu od 17:10 do 17:30. Następnie mamy zespół szkół Centrum Kształcenia Zawodowego w Grubnie od 17:30 do 17:50. Później mamy zespół szkół gastronomiczno-hotelarskich w Grudziądzu 17:50 18:10, Technikum Menedżerskie w Bydgoszczy 18:10 18:30, Branżowa Szkoła Pierwszego Stopnia Start w Bydgoszczy 18:30 18:50, Akademickie Liceum Ogólnokształcące w Świeciu 18:50 19:10, Wyższa Szkoła Gospodarki w Bydgoszczy 19:10 19:30, Kujawsko-Pomorska Szkoła Wyższa w Bydgoszczy 19:30 19:50, Ateneum Szkoła Wyższa w Gdańsku 19:50 20:10, Uczelnia Lingwistyczno-Techniczna w Przasnyszu, Wydział Filologiczny w Świeciu 20:10 20:30, Uniwersytet Technologiczno-Przyrodniczy w Bydgoszczy 20:30 20:50, Wyższa Szkoła Bankowa w Bydgoszczy 20:50 21:10 i zakończenie od 21:00 do 21:20. Serdecznie witamy zarówno wystawców, pana burmistrza, witamy też osoby odwiedzające, rodziców, uczniów i wystawców. Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, to jest nasza trzecia część naszego projektu, ponieważ pierwsza część to było wsparcie doradców, które cały czas funkcjonuje w każdy czwartek. Najbliższe spotkanie mamy 18 o godzinie 17. Można się z nami połączyć przez ten sam link, który przesłaliśmy i wtedy porozmawiamy sobie o doradztwie. Druga koncepcja to jest nasz Facebook Świeckich Targów Edukacyjnych i Pracy, gdzie umieszczamy codziennie nowego wystawcę i można się zapoznać z ofertą szkół, czyli jakby dzisiaj ktoś tam zapomniał, chciał coś sobie doczytać, popatrzeć, to jak najbardziej może na naszego Facebooka. No i trzecia część na żywo dzisiejsze spotkanie, drodzy Państwo, drodzy uczniowie, czyli taki autorski projekt, bo z informacji też uzyskujemy, że jako targi, które musieliśmy odwołać ze względów na koronawirusa, jesteśmy jedni z nielicznych, którzy jakby tutaj na żywo te targi zorganizowali i targi się odbyły, bo można powiedzieć, że ta edycja 12 się odbyła. Dlatego tutaj Iza jeszcze może coś powiesz na początek.
Tak, moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Witam wszystkich przybyłych tutaj. Witam pana burmistrza przede wszystkim, do którego tutaj macham w tą stronę. <laughs> O, właśnie, dziękujemy. Witam drogich rodziców, bo pojawili nam się rodzice. Witam tych stałych rodziców, którzy zawsze byli na naszym webinarze. Witam maturzystów tegorocznych, którzy gdzieś obiecali, że pojawią się głównie w momencie, kiedy będzie oczywiście prezentacja szkół policealnych oraz szkół wyższych, ale myślę, że ktoś już tutaj zasilił nasze szeregi. Witam serdecznie również nauczycieli, którzy się zalogowali i chcieliby obejrzeć. Witam wszystkich dyrektorów, którzy wystąpią dzisiaj. Witam nauczycieli i przedstawicieli, którzy zaprezentują dzisiejsze prezentacje swoich szkół. O właśnie, dołączyło do nas ZSP, <laughs> także serdecznie witam. <laughs> I moi kochani, proszę, ponieważ czeka nas długi maraton, proszę sobie zaparzyć może kawkę, przygotować herbatkę, jakiś napój, bo czeka nas dzisiaj bardzo długa droga, ale myślę, że będzie ciekawie i mam nadzieję, że dopiszecie swoją obecnością i będzie wszystko dobrze.
Tak, tutaj długi maraton nas czeka jak najbardziej, natomiast zapraszamy, żebyście zostali z nami do końca naszego webinaru, bo tworzymy dla was, tak? Poświęcamy swój czas, robimy to z woli, z chęci, jesteśmy dla was, dlatego stworzyliśmy ten webinar przede wszystkim, żebyście mogli na żywo spotkać się z przedstawicielami szkół, jak wiemy, przez tą specyficzną sytuację dotyczącą koronawirusa. No jednak nie było drzwi otwartych w szkołach, a my stworzyliśmy takie warunki, wykorzystaliśmy przestrzeń internetową, żeby tu się z wami spotkać, żebyście mogli porozmawiać na żywo. Dlatego bardzo chętnie w imieniu szkół zapraszam, żeby też zadawać pytania i które będzie odpowiedzi, ponieważ mamy 15-minutowe wystąpienia, po 15-minutowych wystąpieniach będzie 5 minut jeszcze dla każdego wystawcy, żeby odpowiadać na pytania. Dlatego proszę, drodzy rodzice, drodzy uczniowie, nie wstydźcie się, po to robimy te spotkanie, żebyście mogli zadać pytania, bo to jest ten sens tego spotkania, żebyście po prostu mogli zadawać pytania, bo to są przedstawiciele szkół, oni najbardziej wiedzą i są w stanie wam miarodajnie odpowiedzieć. Dlatego zapraszamy serdecznie, zostańcie do końca. Też tutaj uczniowie, rodzice szkół, którzy przyszli może głównie dla szkół ponadpodstawowych, ale zostańcie też dla szkół wyższych, bo może to też się w przyszłości wam przydać. Dlatego serdecznie zapraszamy i zapraszamy teraz naszego honorowego patrona, bo co roku z nami jest w tradycyjnych targach. No w tym roku mamy internetowe targi, ale pokazaliśmy to, że jesteśmy w stanie też przemodelować to i pójść do przodu, po prostu coś innowacyjnego zrobić na miarę tutaj północnej Polski. I zapraszamy teraz do wypowiedzi, do otwarcia targów burmistrza miasta Świecia, pana Krzysztofa Kułakowskiego.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Krzysztofa Kułakowskiego, burmistrza Świecia, jak i organizatorów 12. edycji Świeckich Targów Edukacyjnych i Pracy. Tak jak już padło wielokrotnie dzisiaj, targi miały odbyć się 12 marca, organizatorzy byli przygotowani, wystawcy byli przygotowani, wszystko było przygotowane i tak jak co roku dopięte na ostatni guzik, jednak to, co się stało nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie, spowodowało to, że organizatorzy zdobyli się na bardzo odpowiedzialną decyzję, aby targi odwołać. Nie chcieli narażać zarówno zdrowia wystawców, jak i tutaj uczniów, nie tylko naszych szkół, ale wszystkich, którzy co roku bardzo chętnie odwiedzają halę widowiskowo-sportową w Świeciu. Niemniej jednak widzimy, że te osoby mają naprawdę wielkie, wielkie serca. Los nie tylko mieszkańców najmłodszych gminy Świecie, ale również w ogóle młodzieży z naszego województwa lub nawet z całej Polski wspierają. Wiem, ile pracy włożyli w to, aby oczywiście z duchem czasu iść do przodu i również wykorzystać to, co daje nam nowoczesna technologia, ale i przenieśli nas tutaj w świat taki wirtualny. Ja uważam naprawdę jako burmistrz Świecia, że są to wspaniałe dwie osoby, które są niezmordowane i tak jak powiedziałem, wiele, wiele pracy, wiele wysiłku włożyli w to, aby przygotować to dla Was, żeby nie poddając się zaprosić wystawców i tym wystawcom, którzy przyjęli to zaproszenie i korzystają z takiej formy aby przedstawić ofertę swoich szkół, swoich uczelni, przystąpili, zalogowali się do tego pokoju. Obserwuję też, mam podgląd, że tych uczestników na początku było troszkę mniej, teraz ta liczba jakby rośnie nam do góry, także jestem przekonany, że im dalej, tym więcej osób będzie się przekonywało, albo być może Państwo, młodzieży, rodzice zaprosicie i powiecie, że naprawdę świetnie to wygląda i poprzez też komunikatory zaprosicie Waszych kolegów, Wasze koleżanki do tego, aby się zalogowali, aby mogli usłyszeć to, co wystawcy przygotowali dla Was, ponieważ myślę, że tutaj wszyscy, którzy zgłosili się, zarówno szkoły ponadpodstawowe, jak i szkoły wyższe, przedstawią Wam ciekawą ofertę. Tak jak powiedział również pan Sebastian, będzie czas i możliwości zapytania, przedstawienia tych pytań, które Was nurtują. Wszystko po to, abyście mogli podjąć też bardzo odpowiedzialną rolę, co chcecie w życiu robić, jakie kierunki waszego rozwoju chcecie wybrać. Dlatego też nie przedłużając, bo wiem, że ten harmonogram jest bardzo napięty, pierwsi pewnie wystawcy już są przygotowani. Wszystkich Was serdecznie pozdrawiam. Jeszcze raz pani Izabeli Kulczyk i panu Sebastianowi Glazińskiemu z całego serca dziękuję. Życzę owocnego spotkania i 12. edycję Świeckich Targów Edukacyjnych i Pracy uważam za otwartą. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.
Serdecznie dziękujemy przede wszystkim panu burmistrzowi za
Dziękujemy bardzo.
bo zawsze gmina Świecie od początku wspiera w naszych działaniach doradców zawodowych i w organizacji świeckich targów, ponieważ już 12 edycji się odbyło, ponieważ ta edycja, dzisiejsza edycja internetowa, ona odbyła się, tak? Czyli 12 edycji się odbyło, po prostu 12 edycja się odbyła elektronicznie, odbyła się w internecie, natomiast serdecznie tutaj dziękuję panu burmistrzowi za ciepłe słowa, bo to też pozytywnie na nas działa, bo zwłaszcza, że tutaj społecznie działamy, nie bierzemy żadnych pieniędzy za to, po prostu chcemy działać. Możemy tu też pana burmistrza zapewnić, że 13. edycja za rok się odbędzie. Mamy nadzieję, że warunki pozwolą nam zorganizować tą tradycyjną imprezę. Tą imprezę po prostu, która zawsze miała pewien charakter taki na hali widowiskowo-sportowej i na pewno za rok będziemy organizować. I mamy nadzieję, że warunki epidemiologiczne poprawią się i będziemy mogli zorganizować. Więc bardzo serdecznie dziękujemy panu burmistrzowi za to, że zawsze jest patronem medialnym, zawsze gmina wspiera nas tutaj. Dlatego serdecznie dziękujemy i do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję.
Drodzy uczniowie, bo niektórzy, co widzę, są od nas, z nami są od samego początku, czyli od godziny 16.
Od początku, tak.
Drodzy maturzyści, serdecznie Wam dziękujemy za poświęcony ten czas, bo praktycznie jesteśmy 5 godzin ponad.
<laughs> Wytrzymaliśmy.
Od samej 16. Tak, wytrzymaliśmy.
Wytrzymaliśmy.
Tutaj targi, 12. Świeckie Targi Edukacyjne online w wersji internetowej. Myślę, że udały się. Drobne były problemy techniczne, ale to akurat my z naszej strony tutaj po prostu nie były te problemy techniczne, tylko ze strony wystawców. Tam był, po drugiej stronie był problem z internetem, natomiast u nas bardzo trzeba się cieszyć, aplikacja działała. Dziękujemy przede wszystkim uczestnikom, przede wszystkim też wystawcom, panu burmistrzowi Krzysztofowi Kułakowskiemu, patronowi honorowemu naszej imprezy. Też Agnieszce Ciereszko, która udostępniła nam bezpłatnie ten pokój. Dlatego no, 12. edycję udało nam się zorganizować. Trzy elementy były. Pierwszy element to było wsparcie doradców zawodowych od marca, czyli ja i Iza Kulczyk, Izabela Kulczyk prowadziliśmy to. Jeszcze zostały, za momencik powiemy, że zostały jeszcze dwa terminy. Drugim elementem serdecznie Was zapraszamy też, żebyście też brali udział, wchodzili codziennie na stronę na Facebooka Świeckich Targów Edukacyjnych i Pracy. Tam będziemy umieszczać informacje o szkołach ponadpodstawowych i o szkołach wyższych. Codziennie umieszczam informacje o tej danej szkole. Dzisiaj odbyło się pierwsze nasze autorskie, myślę, że nie wiem, czy nie jedno z nielicznych w Kujawsko-Pomorskim, a zwłaszcza też w północnej Polsce, takie spotkanie, takie targi internetowe w przestrzeni internetowej. Jeszcze jakby były pytania, to można do nas wysyłać na e-mail pytania targi edukacyjne @wp.pl, czyli jakby były pytania do nas, do doradców, to chętnie na nie odpowiemy. Zapraszamy, bo ten link, który został wysłany, on też funkcjonuje podczas czwartków spotkania z doradcami zawodowymi. Już jesteśmy blisko końca, ponieważ za tydzień jest Boże Ciało, a jak wypada w święta, to wtedy nie organizujemy, bo to jest stały taki nasz czwartek cotygodniowy. Jeśli będzie zainteresowanie, z nami się spotkać, bo różne tematy poruszamy, tematy o rynku pracy, o osobowości, o pewnych elementach, które mają wpływ na planowanie edukacyjno-zawodowe, to zostały nam przed wakacjami dwa ostatnie terminy, bo Najbliższy termin to jest 18 czerwca, jak jest na prezentacji, od godziny 17. I ostatni termin już taki pożegnalny 25 czerwca, a zaczęliśmy od końca marca, więc tutaj te trzy wsparcia ze strony naszej, doradców, nas tutaj w dwójkę, udzieliliśmy uczniom. Myślę, że pokazaliśmy, że w tej sytuacji trudnej koronawirusa jesteśmy w stanie wymyśleć coś autorskiego, coś nowatorskiego i to też pokazuje, że w małych miastach też są osoby, które mają kreatywność, więc to nie znaczy, że trzeba się urodzić tylko w wielkim mieście, ale miejsce nie ma znaczenia, tylko czy jesteśmy aktywni, czy chcemy przede wszystkim działać. Dlatego tutaj z mojej strony serdecznie Wam dziękuję, że wytrwaliście tyle czasu z nami. Myślę, że było ciekawie i też stworzyliśmy tutaj nowe możliwości dowiedzenia się o rynku edukacyjnym szkół ponadpodstawowych i szkół wyższych. Dlatego z mojej strony serdecznie dziękuję wszystkim.
Ja ze swojej strony również chciałam podziękować. To był bardzo inspirujące popołudnie i wieczór, tak by to trzeba nazwać, bo tyle godzin nam tu zeszło, pokazywanie ofert szkół. Chcieliśmy każdemu z wystawcy dać możliwość jakby też odniesienia się do uwag, odniesienia się do pytań, które mieliście. My również jako doradcy, jak zwykle, taka to już nasza pasja zawodowa, z samej ciekawości również chcieliśmy dowiedzieć się czegoś więcej. Uczymy się po prostu każdego dnia i naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. I kiedyś, Sebastian, myśleliśmy o zmianie formy naszych targów i myślę, że jeżeli kiedykolwiek stałoby się coś takiego, że nie moglibyśmy stacjonarnie przeprowadzić w tradycyjny sposób, to już po dzisiejszym dniu mogę z całą odpowiedzialnością stwierdzić, że zdaliśmy egzamin tego właśnie nowatorskiego twojego pomysłu, Sebastian, bo to był twój pomysł. Zaprzągłeś mnie, że tak powiem, do pracy, żeby to zrealizować, a ja nigdy się nie mylę co do twojej intuicji i tym razem się nie pomyliłam i uważam, że bardzo fajnie to dzisiaj wyszło. I tak jak dziękowaliśmy wam wszystkim, i tym, i wystawcom, i panu burmistrzowi, i rodzicom, nauczycielom, bo również nauczyciele przez moment się tutaj pojawiali.
Przede wszystkim dziękujemy Wam, uczniowie, maturzyści, ale szczególne podziękowania mam do mojego kolegi po fachu, do Ciebie, Sebastian, za to, że no, jesteśmy razem w tym wszystkim, w tej naszej pracy, że nikt nam na razie skrzydeł nie podciął i mam nadzieję, że będziemy dalej tak naszą pracę realizować jak do tej pory. Jeszcze raz Ci bardzo dziękuję.
Serdecznie dziękuję za ciepłe słowa i też dziękuję Ci za współpracę przy tej nowej inicjatywie naszych 12. Świeckich Targów Edukacyjnych i Pracy. I można powiedzieć, że one są zaliczone, czyli zrealizowaliśmy je zgodnie z tą sytuacją, która nas spotkała, ponieważ nie spodziewaliśmy się nigdy, że będzie po prostu kiedykolwiek będziemy musieli odwołać tą imprezę, ale ona się odbyła, tylko w przestrzeni internetowej. Przetestowaliśmy te nowe rozwiązania internetowe, natomiast można powiedzieć, że 13. Świeckie Targi Edukacyjne i Pracy odbędą się w formie tradycyjnej, jeśli warunki pozwolą, ponieważ wracamy dalej do tej naszej sprawdzonej formuły. Nauczyliśmy się dużo rzeczy, nabraliśmy doświadczenia, wiemy, jak to działa, mamy też pewne tutaj informacje, mamy też pewne swoje spostrzeżenia, dlatego drodzy uczniowie, drodzy wystawcy, drodzy rodzice, droga Izo, serdecznie z mojej strony dziękuję, wyrobiliśmy się w czasie, jest 21:20, więc tak jak zaplanowaliśmy, tak skończyliśmy, wszystko się udało, bardzo się cieszymy, ciężka praca była, ale udało się i zrealizowaliśmy swoje cele i pomogliśmy wielkiej ilości osób.
20. Opłaciło się. Tak jest.
Mogę też powiedzieć, że umieścimy te nagrania na Facebooku i one, jak ktoś nie był, nie mógł uczestniczyć z różnych względów, to będzie mógł sobie je odsłuchać i będą one wykorzystywane, żeby służyć uczniom, którzy stoją przed wyborami edukacyjno-zawodowym. Z mojej strony serdecznie dziękuję. Wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia i udanych wakacji. Czyli pozdrawiam serdecznie, Sebastian Gaziński i
Izabela Kulczyk.
Pozdrawiamy Was cieplutko. Wszystkiego dobrego. Dobranoc.